Siemano, z Minecraft School i ze mną jest...
Matiku zero zero trzy.
I witamy was w ostatnim odcinku, niestety już w ostatnim odcinku z serii świątecznej. Fajnie się bawiliśmy, nie Matiku?
No.
Lecz dziś nadszedł dzień, gdzie Minecraft School poleci w kosmos i zniknie. <laughs> Nie no, nieprawda. E, tak naprawdę skończymy na pokazie fajerwerków, więc słuchajcie, kładę dwa redstone szybko.
Mamy ten. Mamy.
Wiu, wiu. Tak, to jest dzień, ostatni dzień. Chciałem wam życzyć nowego roku, żebyście mieli dużo prezentów, dużo fajnych rzeczy. I co, Matiku, też czegoś życzysz naszym widzom?
No, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
I dużo radości.
No i walnijmy szampana.
E, e, czekaj, czy ten, czy mój już się skończył, już nie wyrzuca?
Walnijmy się razem z szampanem.
Ile ty tych zrobiłeś? No dobra. Więc uwaga, pijemy szampana!
A nie, musimy się walnąć. Walnij, walnij.
O, już, już to zrobiłem, dobra. E, to słuchajcie, życzymy wam świetnego nowego roku, chociaż dzisiaj jest drugiego stycznia. Wiem, że to spóźnione, no ale... Ale słuchajcie, i na waszych oczach usunę ten save. No dobra, nie us-, albo dobra, usunę! Ej, to będzie epickie, bo usunę tego save'a i zrobimy nową serię. Oj, nie powiem wam z czego. Ale już z Matiku mamy plany, tylko nie mów, nie mów nikomu to, co planujemy. Pamiętaj o tej mapce.
Ja nie wiem nawet.
Ale to będzie mapka survivalowa. Tak myślę. Nie, jaka to jest mapa Skyblock? Czy co? Co to za mapa?
Ale ja nie wiem, o co ci chodzi.
No ta mapa, co ją uzgadnialiśmy przed chwilą, tylko nie mów nikomu, co to jest. Jaka to jest. Znaczy, no powiedz mi, czy to jest Skyblock, czy co?
To, co przed chwilą robiliśmy?
Nie, ta, co mi wysłałeś. Pod Hamachi.
A,
To jaka ona jest? Skyblock czy co? Tylko nie podawaj nazwy.
jest P V, jest P V P, tylko że takie ten, takie, nie chcę powiedzieć, takie
To, to, to jest Skyblock i P V P?
coś na psy, takie, takie P V P na psy, ale nie powiem co.
No dobra, jeszcze obczaimy, może to będzie też survival, nie wiem, jakaś mapa będzie, może Skyblock.
P V P mówię.
No dobra, ja, ale jakie? No dobra, okej, zaraz powiem, jak skończymy odcinek. Więc żegnamy się z wami, trzymając e, kill off. What? O, myślę. E, także trzymajcie się, wesołego nowego roku. Puszczamy pierdy. No dobra, trzymajcie się, pa!